Witajcie widzowie moi drodzy, dzisiaj gramy w Doors, tylko że straszniejsze i z jumpscarami. Tak, to jest pierwszy odcinek taki gamingowy po wbiciu pięciuset subskrypcji. Dobra, lecimy. I chcę wam powiedzieć, że to jest odcinek halloweenowy. No, nie halloweenowy, tylko przed, przed halloweenowy. Że jutro będzie odcinek i sa-, same Halloween będzie odcinek. Więc polecam oglądać. A teraz, nie przedłużając, zobaczymy, jak się w gra. Nie no, żart. Oczywiście wiem, jak się w to gra, dlatego że był odcinek w tym roku, na początku tego roku, gdzie grałem w te Doors. Wtedy w ogóle zacząłem dopiero grać w Doors. Ale to było... Ale to było, gdy miałem jeszcze mniej, mniej niż sto subskrypcji. A. Dobra. Teraz zobaczymy, jak się w ogóle przyjmie gaming na moim kanale. Tutaj mam beacona i jakiegoś gostka typowego z Roblox. Dobra. To jest dużo straszniejsza wersja Robloxa. Nie Robloxa, tylko Doors. Tutaj są jumpscary strasznie mocne. Jak chcecie zobaczyć jumpscary, to na pewno zobaczycie. Jak będę się bał tu w odcinku innym. Je, oczywiście musimy uciekać przed jednym potworem, który cały czas goni nas. I który jak się cofasz, no to ten to cię zabije. Będzie miał strasznego jumpscare'a. Za chwilę się pokaże ten jumpscare. O proszę. Jak widzieliście już tego jumpscare'a, od którego zginąłem, nagrywając poprzedni film.
Widzieliście?
No wcześniejszą pre-, prewersję tego filmu. No to... Nie, nie chcę tam iść. Ale tutaj wyprzedzam graczy.
Jakieś ciemne jaskinie. Dobra, nie będę. Eee, dobra. Tutaj on przyszedł po poprzedniego gracza, no i idziemy. A dobra, tutaj jest są drzwi. Chodźcie tu. Tu. Dobra, oni przyjdą. I idziemy. Idziemy! Znowu ten potwór? Po prostu nie można się ruszać wtedy. Wszyscy go przetrwali. Wszyscy. Ty go przetrwałeś. Halo? Przetrwał chyba go. Albo i nie. Dobra, on ma chyba laga. To my sobie dalej idziemy. Jak mówię, to jest dużo straszniejsze doors. Tutaj są takie jumpscary uszne. Nie no, tutaj coś leci chyba. Czy nie? Idziemy dalej. Czy nie? Coś ewidentnie leci. Jakby ambush. Czy to idziemy? Gdzie? Tu. Yy. Czemu nie mogę wejść? O, tu dobra, mogę wejść. No co ty się, się ciemności boisz? Ja w sumie się boję. Ciemności. Idzie, czy on jest teraz sam?
Idziesz! E, chyba jestem sam. Tak, ewidentnie. I tu trzeba przejść w barierkach, żeby stąd uciec. Dobra. Może dotrzemy do Seek Chase'a. Tutaj musi zegar przestać tykać. Jak przestanie takie szare światło być, to można już wyjść. Można? No to nas załatwił. No to nas załatwił, widzowie. Tak, chcę. Jest taki błąd. Nie można dać reset charakter. Czy on działa? Działa. Ale ja bym go nie używał, bo będzie ci cały czas dopadał ten gościu. Taki. To to było wszystko, moi widzowie, na razie. Może było mało strasznie, ale strasznie dopiero będzie w Halloween. Tutaj taki po prostu teścik, czy wam się podobają gry. To pa, widzowie. Pa!